Nigdy nie wyrzucaj papierka po maśle do śmietnika, są bezcenne i mają genialne zastosowanie w kuchni. Masło pakowane jest w specjalny foliowany papier. Materiał, z którego są wykonane, ma ukryte zastosowanie. Wyrzucanie go do śmieci to błąd. Zamiast tego, podczas wykładania masła do maselniczki, zachowaj go. Osoby, które często gotują, wiedzą, jaki jest cenny. Pozbycie się go byłoby głupotą. Złóż go w kostkę tak, żeby jego brudna od masła strona była złożona do środka. Następnie włóż do lodówki. W mojej lodówce jest ich kilka. Mam je zawsze pod ręką, bo przydają się podczas pieczenia. Przydaje się podczas codziennych czynności w kuchni. Szkoda, że większość osób o tym nie wie. Gdy muszę przygotować foremkę, wystarczy wyjąć taki papierek z lodówki i potrzeć nim wnętrze formy. To najszybszy i najłatwiejszy sposób. Ręce są czyste, a warstwa masła idealnie cienka. Zamiast wyrzucać je do śmieci, można ułatwić pieczenie. Znałeś ten trik?